Dzień dobry, dzień dobry, Kasia Figura z Figura Media. Dziś o różnych formach reklamy i o poczcie pantoflowej dwudziestego pierwszego wieku. Na początku chciałam Wam wszystkim, e, powiedzieć, tak w sumie przeanalizować sobie tutaj razem z Wami, e, jakie to kiedyś były formy reklamy. No, wszyscy wiemy, że taką podstawową formą reklamy, na której bazowała większość przedsiębiorców, to była po prostu poczta pantoflowa, czyli sąsiadka szła do fryzjera, y, wracała z piękną fryzurą, y, druga sąsiadka, y, na kawkę wcho-, przychodziła do sąsiadki, pytała się: wow, jaką masz piękną fryzurę, skąd, gdzie byłaś, kto ci to zrobił? No to zrobiła mi pani Zosia z takiego i takiego zakładu. Okej, i, i wtedy sąsiadka szła do pani Zosi też, y, i tym sposobem pani Zosia zyskiwała kolejną klientkę. Dziś jest podobnie, oczywiście, jeżeli spotykamy się z, ze znajomą, na przykład widzę, że ma pięknie zrobione paznokcie, albo super fryzurę, albo widzę, że ma wygładzone czoło, to pytam się, gdzie była, u kogo robiła i czy jest zadowolona. I to jak najbardziej do dziś dnia funkcjonuje. Kolejną formą reklamy były billboardy, gazety, reklama w radiu, ci bogatsi również reklamowali się i reklamują w telewizji. I do dziś dnia oczywiście te wszystkie formy reklamy również funkcjonują i w sumie im więcej tych form reklamy się używa, im więc, im większej liczby form reklamowych się korzysta, tym większa szansa na duże ilości nowych klientów. Ale wiek dwudziesty pierwszy rządzi się też swoimi prawami, ma też swoje plusy i daje nam nowe szanse, nowe możliwości. I wracam tutaj do tej poczty pantoflowej, bo owszem, poczta pantoflowa, ta taka tradycyjna, przekazywana z ust do ust, jak najbardziej do dziś dnia funkcjonuje. Sama mam klientów właśnie mm, pochodzących z polecenia, takiego polecenia z ust do ust, ale też mam wielu klientów, którzy są z polecenia internetowego. Mianowicie z udostępnień, czyli ktoś, mój znajomy, udostępnił mój post i dzięki temu jego znajomi mogli zobaczyć, że Kasia Figura, Figura Media zajmuje się promocją w social mediach, że zajmuje się szkoleniami dotyczącymi budowania marki. To z udostępnień. Mam klientkę, która, właściwie kilku klientów takich na konsultacje miałam, z, w ogóle z Polski, i zapytani, skąd w ogóle o mnie wiecie, gdzie się dowiedziałaś o mnie, to odpowiadali mi właśnie, że Ktoś mnie gdzieś polecił na jakiejś grupie. I tutaj pojawia się temat grup tematycznych. Tych grup w dzisiejszych czasach jest naprawdę mnóstwo i jeżeli na przykład zajmujecie się gastronomią, to i chcecie na przykład pogadać z kimś z tej branży, to jest grupa Gastronomia Lublin na przykład. Albo jeżeli ja się obracam w tych marketingowych takich tematach, albo szukam właśnie nowych odbiorców, to ja jestem w tych grupach Mamuśki Zamość, Zamość Roztocze, bo jestem z Zamościa, więc, więc ja mówię o tych naszych tutaj regionalnych grupach, czy Praca Lublin, czy Szkolenia Lublin, czy Przedsiębiorcy Przedsiębiorcom. Słuchajcie, tych grup jest naprawdę bardzo wiele i w tych grupach tkwi naprawdę spory potencjał. No ale wiadomo, na wszystko trzeba mieć czas, trzeba się zaangażować w to, trzeba tam bywać w tych grupach, trzeba czasami sobie prześledzić. Pojawiają się bardzo często właśnie przecież nawet jeżeli jesteś z Zamościa, jeżeli jesteś jakimś moim takim powiedzmy znajomym, znasz mnie tutaj z Zamościa, z regionu, to wiecie, że ta grupa Mamuśki Zamość to jest po prostu mega grupa, gdzie dziewczyny pytają na przykład, polećcie mi dermatologa, polećcie mi kogoś do prowadzenia social mediów, polećcie mi kogoś od nieruchomości, polećcie mi kogoś, jakąś fryzjerkę, makijażystkę czy e, pedikiurzystkę. No, zapytań jest mnóstwo i wystarczy po prostu wyhaczyć, wyłapać ten moment, żeby się wbić ze swoją ofertą. Zapraszam Cię do mnie i oznaczyć swoją firmę lub swoją osobę właśnie w takim komentarzu. Można też pomóc komuś znajomemu, oznaczając jego. Jeżeli na przykład chodzisz do fryzjera, z którego jesteś zadowolony, to też oznaczasz w komentarzu na przykład, że ja polecam taką i taką, taki i taki zakład na przykład. Albo jeżeli ktoś korzystał z moich usług, jeżeli korzystałeś z moich usług i jesteś zadowolony czy zadowolona, to ja bardzo Ciebie proszę, gdy zobaczysz takie zapytanie, że ktoś poszukuje osoby do prowadzenia social mediów, że ktoś poszukuje kogoś do przeszkolenia pracowników w tym zakresie, że ktoś chce wiedzieć, jak występować publicznie, to oznacza Figura Media i ta osoba już sobie mnie zaobserwuje, będzie sobie mnie śledziła. Jeżeli wzbudzę jej zaufanie, jeżeli stwierdzi, że tak, okej, Kasia ma wiedzę, Kasia będzie mi umiała pomóc, to wtedy ta osoba się po prostu do mnie zgłosi. I właśnie na tym polega ta poczta pantoflowa dwudziestego pierwszego wieku, że w dzisiejszych czasach nie tylko czekamy na samo polecenie takie z ust do ust, że sąsiadka sąsiadce przekaże, czy znajoma znajomemu, ale też właśnie social media bardzo wychodzą nam tutaj naprzeciw i stwarzają mnóstwo takich możliwości, czyli możemy się udzielać w grupach, czy udzielać jakiegoś komentarza, jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś porady specjalistycznej i wtedy Ty wejdziesz w rolę eksperta i wyjaśnisz tej osobie, jak można rozwiązać jej problem, To wtedy w oczach tych wszystkich innych osób, które czytają komentarze, stajesz się ekspertem i wzbudzasz zainteresowanie i ktoś przychodzi na Twoją stronkę, interesuje się, kim Ty jesteś, czym Ty się zajmujesz, bo być może to również innej osobie będziesz mógł pomóc. Więc rola eksperta w komentarzach to jest jedno. Drugie, też w grupach można pisać posty. Nie we wszystkich. Nie we wszystkich można pisać takie posty, jakbyśmy chcieli, czyli takie stricte sprzedażowe, powiedzmy, posty, ale można próbować. Jeżeli się nie uda, no to wtedy można jakoś tak na okrętkę próbować zaistnieć w tych grupach, bo to też stwarza nam możliwość na pozyskanie nowego klienta. Kolejną właśnie fajną sprawą jest proszenie swoich klientów czy swoich znajomych o pisanie recenzji, jeżeli znają Twoją wartość, jeżeli wiedzą, że, jeżeli wiedzą, że swoje usługi wykonujesz na wysokim poziomie, jeżeli wiedzą, że sprzedajesz świetne produkty, to poproś swoich znajomych, żeby u Ciebie na Facebooku zamieścili w zakładce recenzję, opinię dotyczącą Twojej działalności. Jeżeli masz wizytówkę w Google, nie wyobrażam sobie teraz firmy, która by takiej zakładki nie miała, ale jeżeli jeszcze nie masz, to koniecznie ją sobie załóż i tam też proś swoich znajomych czy swoich klientów, którzy już skorzystali z Twoich usług, żeby tam również swoją opinię na temat współpracy z Tobą wyrazili. Kolejną rzeczą jest proszenie swoich właśnie znajomych o udostępnianie Twoich postów. Jeżeli na przykład, tak jak ja czasami też kończę filmiki, jeżeli uważasz ten film za wartościowy, udostępnij go wśród swoich znajomych. Być może te informacje przydadzą się komuś z Twojej społeczności. Więc takie są możliwości w dzisiejszych czasach. Tych możliwości naprawdę jest wiele. Ale e, tak jak mówię, to też jest kropla w morzu, bo tych działań możemy wykonywać naprawdę dużo, a ten klient niekoniecznie przyjdzie od razu. Czasami trzeba na takiego klienta poczekać e, kilka tygodni, kilka miesięcy, a czasami nawet kilka lat. Ja na przykład zanim kupiłam książkę e, od chłopaków, z, którzy prowadzą kanał Ekspert w Bentleyu, e, to ja oglądałam ich chyba dwa lata i dopiero zdecydowałam się na zakup e, ich książki, bo stwierdziłam, że faktycznie przekazują fajną wiedzę, dzielą się fajnymi informacjami i byłam ciekawa, co oni zamieścili w tej książce. Więc takie sytuacje też się zdarzają, ale zdarzają się też sytuacje, że ktoś od razu reaguje po jakimś komentarzu, czy na przykład jeżeli kogoś poszukuje i ktoś Ciebie właśnie oznaczy, że polecam Kasię Figura z Figura Media. I wtedy ta osoba od razu do mnie dzwoni i ja mam gotowego klienta dzięki osobie, która u mnie już była, która była zadowolona z mojej usługi i która w internecie swoją opinię po prostu wyraziła. Więc czasami nam się wydaje, że a, nie będę się tam wybijać, nie będę nie będę polecać, ale takie polecenia z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia przedsiębiorcy są bardzo cenne, więc jeżeli jesteś z czyichś usług czy produktów zadowolony czy zadowolona, to czasami zareklamujcie kogoś tak po prostu z dobrego serca, bo dla nas przedsiębiorców jest to naprawdę na wagę złota, taka właśnie poczta pantoflowa dwudziestego pierwszego wieku. I ja Wam życzę dzisiaj taki dość krótki odcinek właśnie o tych formach reklamy, o tym, gdzie się promować, jak się promować i o tej poczcie pantoflowej, która od wieków była jakby przodującą taką formą promocji, gdzie ludzie po prostu, wiadomo, ufają swoim znajomym, ufają swoim przyjaciołom, czy na przykład widzą od razu efekt pracy i ktoś mówi, jestem mega zadowolony, mega zadowolona z tej usługi czy z tego produktu, więc ja już po prostu śmiało z takiej rekomendacji korzystam. Dlatego nie bójcie się, nie szkodujcie swoich trzydziestu sekund, żeby oznaczyć firmę, z której jesteście zadowoleni. Jeszcze na koniec dodam tylko, jak się oznacza, bo też nie każdy jeszcze o tym wie, a to jest bardzo prosty zabieg, bo żeby oznaczyć kogoś, co znaczy oznaczyć? Oznaczyć jakąś firmę, to znaczy przed nazwą firmy, czyli na przykład jak ja mam na Facebooku nazwę Figura Media, to jeżeli chcesz mnie oznaczyć i mnie komuś polecić, to ozna- przed moją nazwą firmy, czyli przed Figura Media, stawiasz małpkę, znaczek małpki i w momencie, kiedy napiszesz Figura Media, moja nazwa powinna się podświetlić na niebiesko, co oznacza, że jeżeli ktoś kliknie w ten niebieski napis Figura Media, momentalnie przeniesie go na moją stronę. I to jest wspaniałe, że od razu ludzie przechodzą sobie na moją stronę i mogą sobie poszukać potwierdzenia, czy rzeczywiście Kasia Figura z Figura Media jest ekspertem w zakresie social mediów, w zakresie budowania marki osobistej. I tak samo w Waszym przypadku, czy to zajmujecie się nieruchomościami, czy gastronomią, czy obuwiem, czy modelingiem, czy czymkolwiek innym. Jeżeli macie swoją stronkę, to proście swoich znajomych, żeby o Was pisali w mediach, żeby Was polecali, żeby Was oznaczali, żeby udostępniali Wasze posty, bo to jest skarbnica naszych nowych klientów. Tego Wam życzę i tego sobie życzę i życzę Wam cudownego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!